Prosta kobieta jest wyśmiewana, gdy śpiewa na ulicy, ale jej głos przyciąga wytwórnię płytową. Drodzy przyjaciele, dzisiaj odkryjecie wzruszającą historię, która poruszy wasze serca. Opowieść o marzeniach, upokorzeniu i triumfie, która rozgrywa się tutaj w naszej ukochanej Polsce. Nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kontynuacji tej niesamowitej historii. Zacznijmy podróż Marii, prostej kobiety z 1010 niezwykłym talentem. Niebo Warszawy było pokryte szarymi chmurami w chłodny październikowy dzień. Maria Kowalska, 38-letnia kobieta, zamiatała chodnik przed kawiarnią Stary Mokotów, gdzie pracowała jako sprzątaczka. Jej brązowe włosy związane w prosty kok i skromny uniform odzwierciedlały jej proste, ale godne życie. Mimo zimna nuciła cicho ludową piosenkę, którą jej babcia śpiewała jej w dzieciństwie w jej rodzinnej wsi pod Krakowem. Maria, skończ wreszcie z tym skrzekiem. Straszysz klientów! Krzyknął pan Nowak, właściciel kawiarni, przysadzisty mężczyzna z gęstym wąsem i wybuchowym temperamentem. Maria spuściła wzrok, przełykając gulę w gardle. Przepraszam, panie Nowak, nie zdawałam sobie sprawy. Jej koleżanki zachichotały za ladą. To nie pierwszy raz, gdy wyśmiewano ją za zwyczaj śpiewania. Ale muzyka była jej jedyną pociechą od czasu, gdy została wdową 3 lata temu, kiedy jej mąż zginął w wypadku w fabryce, w której pracował. Po skończonej zmianie Maria wzięła swoją znoszoną torbę i chudy portfel. W drodze do przystanku autobusowego, który zabierał ją do jej mieszkania w dzielnicy Praga, zatrzymała się w Parku Łazienkowskim. Tam nad stawem, gdy nikogo nie było w pobliżu, mogła śpiewać bez osądzania. Jej ciepły, głęboki głos z wpływami folkowymi, ale i nowoczesnymi rozlewał się wśród pożółkłych drzew. Tęsknota za domem, tęsknota za krajem, serce me tylko w bólu trwa. Gdzie jesteś, miłości moja? Pod ziemią nie zobaczę cię już. Łzy zamgliły jej wzrok, gdy śpiewała, nie zauważając, że jakiś mężczyzna zatrzymał się kilka metrów dalej, słuchając jej uważnie. Proszę pani, ma pani niezwykły głos, powiedział, podchodząc bliżej. Maria drgnęła, natychmiast się czerwieniąc. Przepraszam, nie chciałam nikomu przeszkadzać. Nie, proszę, niech pani kontynuuje, nalegał mężczyzna elegancko ubrany w czarnym płaszczu i kaszmirowym szaliku.
Nazywam się Adam Kowalski. Jestem producentem muzycznym w Melodia Records. Maria zaśmiała się krótko, niedowierzająco. Jasne, a ja jestem Kajach. Adam uśmiechnął się. Rozumiem pani sceptycyzm, ale mówię poważnie. Rzadko słyszę głos z taką autentyczną emocją. Wręczył jej wizytówkę. Maria spojrzała na nią podejrzliwie, po czym wzięła ją drżącymi rękami. Mamy studio przy ulicy Nowy Świat. Proszę przyjść jutro po południu na przesłuchanie. Bez zobowiązań, tylko zobaczmy, co może z tego wyniknąć. Proszę pana, jestem tylko sprzątaczką w kawiarni, nie jestem artystką. Pani Mario, prawdziwi artyści nie są tworzeni w studiach, ale odkrywani w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Czekam na panią jutro. Adam odszedł, zostawiając Marię zdezorientowaną z wizytówką zaciśniętą w spoconej dłoni. Kiedy dotarła do domu, do swojego skromnego, dwupokojowego mieszkania, czekał na nią syn, Aleksander, 16-letni nastolatek. Mamo, spóźniłaś się. Coś się stało? Maria zawahała się, po czym pokazała mu wizytówkę. Ktoś usłyszał, jak śpiewam w parku i... Aleksander wziął wizytówkę i jego oczy się rozszerzyły. Melodia Records? Mamo, oni są poważni. Wypromowali Dawida Podsiadło i Darię Zawiałow. Nie bądź głupi, Olek, to pewnie jakiś żart. Mamo, masz najpiękniejszy głos, jaki kiedykolwiek słyszałem. Dlaczego tak trudno uwierzyć, że ktoś inny też to zauważył? Maria objęła syna, jedyną osobę, która zawsze doceniała jej talent. Może, tylko może nadszedł czas, by zaryzykować. Drodzy przyjaciele, widzieliście, jak chwila odwagi może zmienić wszystko? Jeśli spodobał wam się początek tej wzruszającej historii, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić następnego rozdziału niesamowitej podróży Marii. Czy pójdzie na przesłuchanie? Jakie tajemnice kryje jej przeszłość? Dowiecie się w następnym odcinku. Następny dzień w kawiarni wydawał się nie mieć końca dla Marii. Każdy klient, który wchodził, każda filiżanka, którą myła, każde dezaprobujące spojrzenie pana Nowaka, wszystko jakby trwało wieczność. Co z tobą dzisiaj, kobieto? Jesteś jakby w innym świecie, zauważyła pani Jadwiga, kucharka kawiarni, krępa kobieta o dobrym sercu. Maria zawahała się, po czym pokazała jej wizytówkę. Jadwiga przyjrzała się jej uważnie. Melodia Records? Mario droga, oni nie. Żartują, musisz iść! A jeśli to żart, albo gorzej? Jadwiga prychnęła. Co może być gorszego niż szorowanie podłóg dla tego Nowaka aż do emerytury? Idź, dziewczyno, co masz do stracenia?
O 17 Neota Maria wzięła swoją znoszoną kurtkę i skierowała się w stronę ulicy Nowy Świat z sercem pełnym wątpliwości. Imponujący budynek studia Melodia Records onieśmielał ją. W recepcji młoda i elegancka kobieta spojrzała na nią podejrzliwie, gdy Maria wspomniała imię Adama Kowalskiego. Ma pani umówione spotkanie? Nie. To znaczy tak, powiedział, żebym przyszła dzisiaj. Recepcjonistka podniosła słuchawkę i mówiła cicho. Po kilku chwilach Adam pojawił się w luksusowym holu. Pani Mario, cieszę się, że pani przyszła. Zaprowadził ją do pomieszczenia z dźwiękoszczelnymi ścianami, pełnego profesjonalnego sprzętu. Młody mężczyzna z długimi włosami i kolczykami siedział przy skomplikowanej konsoli. To jest Piotr, nasz inżynier dźwięku. Proszę się zrelaksować, będziemy nagrywać tylko po to, by zobaczyć, jak brzmi pani głos w studiu. Maria drżała. Nie wiem, co zaśpiewać. To, co pani śpiewała wczoraj w parku, było idealne. Maria zamknęła oczy, wyobrażając sobie, że jest sama nad stawem. Zaczęła cicho, drżącym głosem, ale stopniowo stawał się silniejszy, pewniejszy. Ludowa piosenka o tęsknocie i stracie wypełniła pomieszczenie. Adam i Piotr spojrzeli na siebie zdumieni. Gdy Maria skończyła, zapadła głęboka cisza. Co? Co myślicie? Zapytała nerwowo. Adam podszedł bliżej. Mario, masz unikatowy głos. Autentyczny, wzruszający, z bólem przekształconym w piękno. To dokładnie to, czego szukamy do naszego projektu fuzji muzyki tradycyjnej ze współczesną. Piotr skinął głową. Szczerze, sprawiłaś, że poczułem gulę w gardle, a to rzadko mi się zdarza. Chcemy nagrać z tobą album, powiedział Adam wprost. Na początek kontrakt, zobaczymy, jak pójdzie. Maria zamarła. Album? Ze mną? Ale nie jestem profesjonalną piosenkarką. Jesteś bardziej autentyczna niż wiele profesjonalistek, z którymi pracowałem. Publiczność szuka prawdy w muzyce, nie technicznej perfekcji. W drodze do domu z wstępnym kontraktem w torbie do przestudiowania Maria czuła, że żyje w śnie. Ale gdy dotarła do domu, czekały na nią problemy. Aleksander siedział przy kuchennym stole z listem w ręku i zmartwionym wyrazem twarzy. Właściciel znowu podnosi nam czynsz, mamo, o 20%. Skąd weźmiemy tyle pieniędzy?
Maria usiadła, czując się nagle przytłoczona. Jej muzyczny sen wydawał się już odległy, ale potem spojrzała na kontrakt w torbie. Oferowana zaliczka rozwiązałaby ich problemy finansowe na kilka miesięcy. Olek, chyba mam rozwiązanie, ale będę musiała zaryzykować. Biuro mecenasa Witkowskiego było surowe, ale profesjonalne. Maria słuchała uważnie wyjaśnień dotyczących klauzul kontraktu. Pani Kowalska, wygląda to na standardowy kontrakt dla debiutującego artysty. Zaliczka jest przyzwoita, tantiemy są uczciwe, ale musi pani zrozumieć, że będzie pani publicznie eksponowana. Pani życie się zmieni. Maria podpisała kontrakt drżącymi rękami. Robię to dla Olka, dla jego przyszłości. W następnych tygodniach życie Marii wpadło w wir. Rano pracowała w kawiarni, po południu spędzała godziny w studiu, nagrywając piosenki łączące tradycję z nowoczesnością. Jej silny głos, ukształtowany przez cierpienie i autentyczność, robił wrażenie na wszystkich profesjonalistach w studiu. Pan Nowak zauważył zmianę w zachowaniu Marii. Zachowujesz się, jakbyś była za dobra dla tego miejsca, oskarżył ją pewnego dnia. Ostrzegam cię, nie toleruję lenistwa i postawy. Jadwiga, która znała sekret Marii, wtrąciła się. Zostaw ją w spokoju, Nowak. Nie widzisz, że kobieta pracuje za trzech? Pewnego deszczowego wieczoru, gdy Maria szykowała się do wyjścia ze studia, Adam ją zatrzymał. Mario, jutro mamy ważne spotkanie. Chcemy wypuścić twój pierwszy singiel w programie trzecim Polskiego Radia. Będzie to audycja na żywo. Ogarnęła ją panika. Na żywo? Adam, ja nie mogę. Nie jestem gotowa mówić publicznie. Mario, twój głos musi być usłyszany. Twoja historia musi być opowiedziana. Prosta kobieta z trudnym życiem, która śpiewa z duszy. Tego szukają je ludzie autentyczności. Następnego dnia w studio radiowym Maria siedziała sztywno obok prowadzącej audycję Krystyny Jandowskiej, znanej osobowości medialnej słynącej z dociekliwych wywiadów. Dziś gościmy w studio Marię Kowalską, niedawne odkrycie Melodia Records. Mario, opowiedz nam swoją historię. Maria zaczęła nieśmiało, ale stopniowo jej głos nabierał pewności. Opowiedziała o dzieciństwie na wsi, o babci, która jej śpiewała, o stracie męża, o codziennej walce o wychowanie syna samotnie.
Muzyka była moją ucieczką. Gdy śpiewam, mogę wyrazić wszystko, czego nie potrafię powiedzieć słowami. Gdy zaśpiewała na żywo swój nowy singiel, Tęsknota za domem, melodię łączącą elementy folkowe z nowoczesnymi aranżacjami,
linie telefoniczne studia eksplodowały. Słuchacze byli poruszeni jej autentycznością i historią. Wychodząc ze studia, Maria była zszokowana widokiem kilku reporterów i fotografów czekających na nią.
Jak to jest zostać artystką w wieku 38 lat? Czy to prawda, że byłaś sprzątaczką? Co mówi twój syn o twojej nowej karierze? Adam szybko zaprowadził ją do samochodu. Tak się zaczyna, Mario. Przygotuj się, twoje życie się zmieni. Następnego ranka, gdy Maria przyszła do kawiarni, pan Nowak czekał na nią z gazetą w ręku. Co to do cholery jest? Zapytał, pokazując artykuł z jej zdjęciem. Tytuł głosił: Od mopa do mikrofonu. Maria Kowalska. Objawienie polskiej muzyki. Klienci kawiarni patrzyli na nią ciekawie, niektórzy prosili nawet o autografy. Pan Nowak był wściekły. Ukrywałaś to przede mną. Wykorzystujesz moje miejsce do reklamy? Nie, panie Nowak, ja tylko... Masz wybór. Albo jesteś tu sprzątaczką, albo jesteś gwiazdą. Nie możesz być obydwoma. Maria poczuła, jak miękną jej nogi. Jej praca była jedynym stabilnym źródłem dochodu. Panie Nowak, potrzebuję tej pracy. W takim razie zapomnij o tych głupotach ze śpiewaniem. Jadwiga wtrąciła się wściekle. Nowak, jesteś zgorzkniałym człowiekiem. Maria uczciwie pracowała dla ciebie przez lata. Jeśli ją zwolnisz za to, że ma talent, którego ty nie doceniasz, ja też się zwalniam. Napięcie przerwał telefon. Marii, to był Adam. Mario, twój singiel eksplodował online. Ponad 100 tysięcy wyświetleń w kilka godzin. Musimy przyspieszyć wydanie albumu. Maria rozłączyła się, patrząc na Nowaka i Jadwigę. Nadszedł moment, by podjąć decyzję, która na zawsze zmieni jej życie. 6 miesięcy później sala kongresowa w Warszawie była wypełniona po brzegi. Za kulisami Maria patrzyła przez kurtynę na tłum zebrany na premierze jej albumu Powroty. Wszystko w porządku? Zapytał Adam, teraz nie tylko jej producent, ale i bliski przyjaciel. Jestem przerażona. Wszyscy ci ludzie przyszli zobaczyć mnie? Adam uśmiechnął się. Przyszli, bo jesteś prawdziwa. W świecie pełnym fałszu ty jesteś autentyczna. W ostatnich miesiącach życie Marii całkowicie się zmieniło. Po tym, jak odeszła z kawiarni, poświęciła się całkowicie muzyce. Jej singiel stał się wiralem, jej historia inspirowała tysiące ludzi. Wywiady telewizyjne, małe koncerty, sesje autografów. Wszystko to wydawało się snem dla kobiety, która kiedyś myła podłogi, by przetrwać. Ale sukces przyniósł też wyzwania. Tabloidy wymyślały historie na jej temat. Niektórzy krytycy muzyczni uważali ją za zbyt prostą, nieprofesjonalną. Aleksander mierzył się z niechcianą uwagą w szkole. Niektórzy koledzy dokuczali mu ze względu na jego gwiazdorską mamę. Maria weszła na scenę drżąc. Reflektory ją oślepiały. Publiczność była morzem niewyraźnych twarzy. Zamknęła oczy i zaczęła śpiewać pierwszą piosenkę Dom z gliny o swoim dzieciństwie na wsi.
W miarę jak piosenka postępowała, drżenie znikało. Jej głos silny i jednocześnie wrażliwy wypełnił salę. Po zakończeniu utworu publiczność wybuchła oklaskami. Między piosenkami Maria opowiadała publiczności o doświadczeniach, które zainspirowały jej utwory. Ta piosenka nazywa się Kawiarnia. Jest dla wszystkich, którzy jak ja podążają za marzeniami, nawet gdy inni ich zniechęcają. Wśród publiczności Maria zauważyła znajomą postać. Pan Nowak siedział w 10. rzędzie, patrząc na nią z trudnym do odczytania wyrazem twarzy. Obok niego była Jadwiga, która entuzjastycznie pomachała do niej. Po koncercie, po wielu bisach, Maria została odprowadzona na sesję autografów. Setki fanów czekały, by ją spotkać. Wielu dzieliło się z nią historiami o tym, jak jej muzyka dotknęła ich życia. Starsza kobieta ścisnęła jej ręce ze łzami w oczach. Twoja piosenka o stracie pomogła mi przejść przez śmierć mojego męża. Dziękuję ci za twoją szczerość. Pod koniec sesji Maria była zaskoczona widokiem pana Nowaka, podchodzącego niezręcznie. Panie Nowak, przyszedłem powiedzieć, że myliłem się. Twój głos to dar. I przepraszam, że tego nie widziałem. Maria uśmiechnęła się bez urazy. Dziękuję, że pan przyszedł. Jadwiga objęła ją burzliwie. Mówiłam ci, jesteś niesamowita. Po odejściu ostatniego fana Maria i Adam zostali sami w holu sali. Co dalej? Zapytała Maria wyczerpana, ale szczęśliwa. Krajowa trasa. Potem, kto wie, Europa jest gotowa na twój głos. Maria rozejrzała się zdumiona swoją podróżą. Z Parku Łazienkowskiego, gdzie śpiewała tylko dla siebie, trafiła na największą scenę w Warszawie. Aleksander podszedł dumny ze swojej mamy. Byłaś niesamowita, mamo. To wszystko dla ciebie, Olek. Zawsze dla ciebie. Adam dołączył. Nie, Mario, to dlatego, że miałaś odwagę podzielić się swoim darem ze światem. Przekształciłaś ból w piękno, a świat odpowiedział. W drodze do domu, ich nowego domu w spokojnej dzielnicy Warszawy, Maria patrzyła przez okno samochodu na oświetlone miasto. Myślała o wszystkich kobietach takich jak ona, które ukrywają swoje talenty z lęku lub z pokory. Zadzwonił jej telefon. To był nieznany numer. Halo? Pani Maria Kowalska. Jestem Michał Wiśniewski z Global Music Europe. Byłem na pani koncercie. Imponujące. Chcielibyśmy porozmawiać o międzynarodowej współpracy. Maria uśmiechnęła się, patrząc na Aleksandra, który zasnął na tylnym siedzeniu. Jej syn mógł teraz marzyć dalej o lepszej edukacji, o życiu bez finansowych trosk. A ona w wieku 38 lat nauczyła się, że nigdy nie jest za późno, by podążać za swoją pasją. Tak, jestem zainteresowana. Porozmawiajmy.
Drodzy przyjaciele, to była historia Marii, zwykłej kobiety, która miała odwagę podążać za swoim wewnętrznym głosem, transformując swoje życie poprzez siłę muzyki i autentyczności. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, prosimy o zostawienie lajka, zasubskrybowanie kanału i włączenie powiadomień, aby nie przegapić naszych przyszłych inspirujących historii z Polski i całego świata. Ponieważ każdy z nas ma głos, który zasługuje na to, by być usłyszanym, talent, który zasługuje na odkrycie. Kto wie, może następna historia sukcesu będzie właśnie twoją.